Tak jak judoga byłaby sznurkiem, jest po prostu za krótka. Nie da się. Trzeba złapać sobie tu poniżej oczy. I w ten sposób, żeby wybrać luz, że jak zakręcam rękę, to że ta judoga nam się zapina na jego ręce. Teraz najważniejsze w tej ręce. Trzeba pilnować swojego nadgarstka. Nie wolno go zostawić w tej pozycji, bo się od razu nabawicie kontuzji w nadgarstka. Tu nadgarstek musi być zabierany do przodu. No i najważniejsze, trzeba niestety ugiąć nogi, żeby tam pod niego podejść. Uginamy kochane nogi. Nie da się tego zrobić w ten sposób. Bez ugięcia nóg, bo go odpychacie do tyłu. Musicie tu i minimalnie, ale trzeba ugiąć nogi, bo to jest, trzeba go mieć z czego podnieść. Oczywiście specjaliści będą uginać bardzo nogi, my starcy będziemy mniej uginali. Więc starać się już troszkę szybciej to zapinać i uginamy nogi. I skręt do naszej nogi.